To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Chiny i Indie zakomunikowały, że osiągnęły porozumienie w sprawie patroli granicznych, a przywódcy obu państw spotkali się osobiście w formacie dwustronnym. Okazją był szczyt grupy BRICS w Kazaniu. W 2020 roku doszło do starć pomiędzy żołnierzami indyjskimi i chińskimi na granicy. Po obu stronach były ofiary śmiertelne. Doprowadziło to do zaognienia relacji pomiędzy Pekinem a New Delhi. Oba kraje rozmieściły dodatkowe siły wojskowe na granicy. Chiny zaczęły wspierać Pakistan, państwo, które Indie postrzegają jako zagrożenie. Z kolei New Delhi szukało zbliżenia z Waszyngtonem, co zaowocowało odnowieniem formatu Quad. Stany Zjednoczone liczyły na pozyskanie Indii w obliczu konfrontacji z Chinami.
Warto wspomnieć, że ta granica naprawdę jest problematyczna, ponieważ cała granica indyjsko-chińska ma ponad 3400 km, biegnie w górzystym terenie, gdzie są rzeki i jeziora, które zmieniają nieraz swój bieg albo swoje położenie, więc jej dokładne wyznaczenie jest trudne i przez to też patrole graniczne obydwu stron potrafią na siebie natrafić w miejscu, które biegło po innej stronie granicy nieco wcześniej. Dodatkowo Indie w 2019 roku zniosły zapis konstytucyjny gwarantujący autonomię indyjskiego Kaszmiru, co dodatkowo zdenerwowało Chiny roszczące sobie prawa do jego części. Jeśli chodzi o aktualne porozumienie graniczne, nie opublikowano jego dokładnego tekstu, jego dokładnych zapisów, natomiast obydwie strony podkreśliły poszanowanie m.in. dla Karty Narodów Zjednoczonych. To porozumienie ma też duże znaczenie ambicjonalne. Prezydent Xi Jinping wspomniał, że zarówno Indie, jak i Chiny jako dwie antyczne cywilizacje powinny wyznaczać pewne standardy zachowania dla całego świata i że ten pokój jest w pewien sposób symboliczny. Jedynym, co wiemy na pewno, jest podkreślenie poszanowania stref buforowych na granicy. Natomiast co znacznie istotniejsze, to rola Rosji w zawarciu tego porozumienia i w doprowadzeniu do spotkania Modiego i Xi Jinpinga, ponieważ to spotkanie odbywa się w trakcie szczytu BRICS organizowanego w Rosji. I tutaj Rosja odnosi dwa wielkie sukcesy dyplomatyczne. Po pierwsze doprowadza do takiego spotkania, po drugie na szczycie pojawia się również sekretarz generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych. Rosja w ten sposób pragnie pokazać, że nie jest izolowana na arenie międzynarodowej oraz że jest głosem w pewien sposób rozsądku i pokoju.
Tłumaczy Stanisław Kopyta z Klubu Jagiellońskiego. Jak zauważa The Economist, Chinom zależy na dostępie do indyjskiego rynku w obliczu spowalniającego wzrostu gospodarczego. Indie z kolei liczą na dostęp do chińskich technologii i inwestycji. W ostatnim czasie Chiny wyprzedziły też Stany Zjednoczone na pozycji największego partnera handlowego Indii.
Warto też wspomnieć, że Rosja projektuje alternatywny system do systemu wymiany SWIFT, który miałby zacząć działać właśnie na sam początek pomiędzy państwami BRICS.
I myślę, że tutaj ten aspekt gospodarczy jest najważniejszy. Indiom i Chinom po prostu opłaca się współpracować. Bardzo duża część zaawansowanej technologii, również komponenty do produkcji lekarstw wystosowane przez Indie pochodzą z Chin. Ten bilans handlowy jest zdecydowanie na indyjską niekorzyść. Indie sprowadzają również inżynierów z Chin, o co ostatnio nastąpiło pewne starcie pomiędzy indyjskim biznesem a indyjskim rządem, który chciał ograniczyć ilość inżynierów zatrudnianych pochodzących z Chin i chciał utrudnić procedury wizowe dla nich, co bardzo nie spodobało się przemysłowi indyjskiemu, szczególnie motoryzacyjnemu. Natomiast to aktualne spotkanie i to zawarcie porozumienia granicznego jest takim pewnym symptomem, że jedna i druga strona uważa, że warto współpracować biznesowo i że jedna i druga strona próbuje to wykorzystać dyplomatycznie do dotarcia do krajów globalnego południa, żeby pokazać im, że są wiarygodnymi partnerami, którzy potrafią się porozumiewać między sobą, w związku z czym warto prowadzić z nimi interesy i warto utrzymywać z nimi dobre relacje.
New Delhi nie zamierza rezygnować z dobrych relacji z Waszyngtonem. Zbliżenie z Pekinem może być jednak strategią obliczoną na ułożenie stosunków z nową administracją amerykańską. Jeżeli wybory wygra Kamala Harris, Indie mogą wykorzystać ten argument, by odwieść Stany Zjednoczone od przyglądania się przestrzeganiu praw człowieka w tym kraju. Z kolei w przypadku wygranej Donalda Trumpa, New Delhi może w ten sposób próbować łagodzić ewentualne cła, które nowy prezydent chciałby nałożyć na Indie. Porozumienie nie likwiduje także sporów terytorialnych pomiędzy Indiami a Chinami.
W 1962 roku, w momencie kiedy współczesne Indie jeszcze się formowały, doszło do pierwszej wojny granicznej między Indiami a Chinami. Indie liczyły na szybkie zwycięstwo w wojnie, którą ostatecznie przegrały. Ona była regionalna w swoim zakresie, natomiast bardzo mocno uderzyła w ogóle w poczucie bezpieczeństwa w Indiach i była dużym zwycięstwem strony chińskiej. Wojna dotyczyła regionu Ladakh, który jest częścią Kaszmiru. Indie roszczą sobie prawo do kontroli nad całym Kaszmirem, natomiast duża część jest kontrolowana przez Pakistan i część Ladakhu, który jest tą właśnie najwyższą częścią Kaszmiru, jest kontrolowana przez Chiny, które budują tam infrastrukturę, drogi, kolej. Ogólnie uważają to za część Chin.
Rosja udostępniała bojownikom Huti dane satelitarne potrzebne do atakowania celów na Morzu Czerwonym, dowiedział się The Wall Street Journal. Informacja ma pochodzić z trzech źródeł, w tym od dwóch europejskich urzędników zajmujących się bezpieczeństwem. Dane miały być przekazywane za pośrednictwem irańskiego Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej. Zdaniem analityków cytowanych przez dziennik, celem Rosji jest destabilizacja Bliskiego Wschodu i odciągnięcie uwagi świata zachodniego od Ukrainy. Pokazuje też, że Moskwa jest coraz bardziej skłonna współpracować z państwami i ruchami otwarcie kontestującymi globalny porządek. Jemeńscy Huti rozpoczęli ataki na statki płynące przez Morze Czerwone po 7 października zeszłego roku, czyli po wybuchu konfliktu pomiędzy Izraelem a Hamasem.
Są one protestem przeciwko działaniom izraelskich sił zbrojnych w strefie Gazy. Od tamtego czasu trafili za pomocą pocisków i dronów około 100 statków, dwa z nich zatapiając. Chiny zniosą cła i otworzą swój rynek dla towarów z Afganistanu, zapowiada Pekin ustami ambasadora w Kabulu Zhao Xinga. Pekin nie uznaje wprawdzie rządu talibów, utrzymuje jednak ambasadę w Afganistanie. Kraj ten w zeszłym roku eksportował do Chin towary o wartości 64 milionów dolarów, z czego przeważającą większość stanowiły orzechy. Chiny liczą jednak na dostęp do afgańskich złóż metali, litu, miedzi i żelaza. To surowce niezbędne dla chińskiej gospodarki, wykorzystywane do produkcji akumulatorów elektrycznych i w przemyśle budowlanym. Na współpracę w tym obszarze ma nadzieję także Kabul. We wrześniu podczas szczytu w Pekinie z udziałem liderów 50 afrykańskich państw przewodniczący Xi Jinping zapowiedział, że od grudnia towary trafiające do Chin z najmniej rozwiniętych państw nie będą obłożone cłami. Rzecznik chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych pytany przez agencję Reutera potwierdził, że ta polityka będzie dotyczyć Afganistanu. Jednak eksperci cytowani przez agencję twierdzą, że chińskie projekty w Afganistanie nie będą łatwe ze względu na niestabilne środowisko bezpieczeństwa. Rośnie presja na Volkswagena, by zaczął zwalniać pracowników, pisze Financial Times. Koncern sprzedał w zeszłym roku ponad 9 milionów samochodów, zatrudniając 684 tysiące osób. Toyota sprzedała więcej, przy zatrudnieniu na poziomie 375 tysięcy. Dodatkowo Volkswagen jest w trakcie transformacji w kierunku samochodów elektrycznych, podczas której doświadcza silnej konkurencji ze strony Chin. Pod koniec października ma się odbyć druga runda rozmów z pracownikami. W pierwszej połowie września Volkswagen ogłosił, że wycofuje się z 30-letniej umowy obowiązującej do roku 2029 i gwarantującej miejsca pracy w Niemczech. Poinformował także, że rozważa zamknięcie zakładu na terenie kraju, co nie wydarzyło się od prawie 90 lat. Komunikaty te spotkały się z zapowiedzią strajku oraz presją rządu, który zwrócił uwagę na znaczenie koncernu dla niemieckiej gospodarki. Dużo do powiedzenia ma też rząd Dolnej Saksonii, kraju związkowego, który jest drugim największym udziałowcem w Volkswagenie. Posiada 20% głosów i prawo weta. Zdaniem osób znających sprawę cytowanych przez Financial Times, konflikt z pracownikami może zostać rozwiązany do świąt Bożego Narodzenia. Nie jest jednak jasne, czy Volkswagenowi uda się trwale obniżyć koszty produkcji. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.